Jan Andrzejczuk, basista w zespole Dear John, odpowie nam, co to znaczy twórczość.
Dla mnie twórczość to jest chęć stworzenia czegoś nowego, tak żeby spodobało się to zarówno i mi, jak i ludziom, którzy będą oceniali to, co ja robię.
A teraz pytanie do organizatorki tego forum. Co to znaczy dla ciebie być kreatywnym?
Dla mnie bycie kreatywnym oznacza organizowanie tego forum, oznacza to zbieranie ludzi, wiele nerwów, ale też niesamowita satysfakcja, kiedy widzę, że coś się udaje.
Być twórczym znaczy, że jest się kreatywnym, myśli się poza schematami, robi się coś nowego, ma się wiele pomysłów i no takim jest się człowiekiem.
Dobrze, a mogłaby pani podać jakiś przykład z życia wzięty?
Na przykład moim zdaniem bycie twórczym to jest wpadanie na takie nowe pomysły. Na przykład jeśli na przykład organizujemy coś klasowo i ktoś cały czas ma jakiś nowy pomysł z tym związany, robi albo na przykład jakieś przedstawienia i wtedy on wymyśla te wszystkie rzeczy. To znaczy, że jest się twórczym, że ma się nowe pomysły, że chce się stworzyć coś nowego. Cześć Asia. Co dla ciebie oznacza być innowacyjnym?
Dla mnie bycie innowacyjnym oznacza kreatywne myślenie poza schematami i znajdowanie nowych rozwiązań.
Super, dzięki wielkie.
Bycie innowacyjnym to dla mnie znajdowanie nowej drogi do upragnionego celu i tworzenie nowych sposobów i wymyślanie tak naprawdę na nowo rzeczy, które już istnieją.
Super, dzięki wielkie. Hej Weronika, widzę, że bardzo lubisz naturę. Może jesteś mi w stanie powiedzieć, kim jest osoba ekologiczna?
Wiesz co, osoba ekologiczna przede wszystkim żyje w zgodzie z naturą, kocha ją tak jak ja i codziennie wprowadza do swojego życia małe, drobne zmiany. To nie są duże rzeczy. Żeby być ekologicznym, wystarczy na przykład segregować butelki i puszki po melanżu, wyciągać wtyczki z kontaktu, jeździć na rowerze.
Super, dzięki wielkie. Mam nadzieję, że więcej osób będzie tak ekologicznym jak ty.